Witam, witam wszystkie kryptoświry, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Zapraszam Was na krótką, a może nawet i długą, zobaczymy jak to wyjdzie, prezentację projektu INFINITY Pi, tak się nazywa. Jest to zdecentralizowany projekt, który rusza czwartego października. Zlokalizowany jest na sieci Binance Smart Chain i jest to projekt, w którym możemy mintować token natywny tego projektu poprzez N F T, które kupujemy. Ale zanim przejdę jakby do wszystkich szczegółów, po pierwsze chciałem tylko nadmienić, że nie jest to porada finansowa, ja nie jestem doradcą finansowym. Każdy projekt, który omawiam, niesie ze sobą bardzo, bardzo duże ryzyko, ryzyko utraty pieniędzy, jak, jak najbardziej. Tak więc realizujcie wszelkiego rodzaju decyzje, opierając się o wiedzę na temat konkretnego projektu i o świadomość tego, że możecie stracić również środki, ale miejmy nadzieję, możemy też i zarobić. Dobra, przejdźmy, słuchajcie, do samego projektu. Projekt jest pochodzenia mali-, mali-, malezyjskiego i tam znajduje się jakby siedziba firmy. Człowiek, z którym rozmawiam na temat tego projektu, przekazał mi wszystkie najistotniejsze elementy związane z tym, rzeczy związane z tym projektem, jak również sam był na miejscu sprawdzać firmę, sprawdzać właścicieli. Projekt, tak jak mówiłem, mieści się w Malezji. Tu jest siedziba firmy Studio pięćdziesiąt cztery. <clears throat> Sama idea projektu ma dać tak naprawdę możliwość mintowania nam jako użytkownikom tokenów i późniejszej, późniejszej jakby albo sprzedaży tego tokenu, albo tak naprawdę wykorzystywania tego, co ma dać ekosystem w tym projekcie, użyteczność i rozwój tego przede wszystkim ekosystemu po to, aby ta cena rosła. Uwaga! Sam token, sam smart contract tokenu napisany jest tak, że można go jedynie mintować, oczywiście można też go sprzedać, ale nie można go kupić. Sam projekt już w tej chwili zlistowany jest na PancakeSwap, na sieci Binance Smart Chain. Natomiast, tak jak mówię, my nie możemy go kupić. Firma zabezpiecza się w ten sposób przed tak naprawdę podejściem do tego projektu z punktu widzenia spekulanta. Ja również podchodzę tak bardzo często i w każdym projekcie, kiedy jest taka możliwość, wykorzystuję tą opcję, natomiast w tym projekcie nie jesteśmy w stanie wykorzystać, ponieważ w tym projekcie smart contract zapisany jest tak, że możemy tylko sprzedać przez PancakeSwap. PancakeSwap, czyli zdecentralizowana giełda, która opiera się o płynność, którą, która jest dostarczana do danego, do danego tokenu. W tym przypadku płynność startowa wynosiła pięćdziesiąt tysięcy dolarów i w ramach tej płynności możemy sprzedawać. Dodatkowo każdy zakupiony <clears throat> pakiet kopiący daje część tej, e, część tych środków automatycznie idzie do, do samego smart kontraktu, zasilając płynność projektu, a tym samym wartość tego tokenu cały czas już w tej chwili rośnie, przed jeszcze startem, przed jeszcze startem samego tokenu. I wartość tego <clears throat> tokenu, uwaga, na tą chwilę to jest zero przecinek zero dwa dziewięć trzy pięć dolara, gdzie start był zero przecinek zero zero jeden dolara. Na tą chwilę, tak jak mówię, wartość jego rośnie. Czwartego będziemy mogli mintować. I teraz, co otrzymujemy w ramach tego projektu? Słuchajcie, no możliwość mintowania tokenów w jednym z czterech pakietów, które w zależności od tego, który wybierzemy, będzie nam dawać określony zwrot z inwestycji. Zaczynając, słuchajcie, od pakietów za dziesięć dolarów, <clears throat> potem pięćset dolarów, dwa tysiące dolarów i pięć tysięcy dolarów, które dają nam od zero przecinek siedem procent dziennie do jednego procenta dziennie generowanych właśnie w tokenie Pi. I teraz, słuchajcie, może to jest dla innych dużo, może dla innych mało, ale biorąc pod uwagę to, że jest to projekt networkowy, który ma na celu budowanie bardzo dużej społeczności, a tym samym każdy zakup tokenów N F T, które nam produkują te tokeny, powoduje wzrost wartości ceny plus mechanizm spalania również tokenów, co wywołuje wzrost, a tym samym tak naprawdę te nasze jeden procent może zamienić się w dziesięć procent, piętnaście, dwadzieścia procent. Oczywiście, jeżeli projekt będzie dostarczać wszelkiego rodzaju jakby elementy całego ekosystemu plus użyteczność, która jest bardzo istotna w każdym projekcie, w którym mamy token, no to możemy liczyć również na dużo większy <clears throat> zwrot z takiej inwestycji. I teraz słuchajcie, aby kupić ten token, trzeba wstrzelić się w odpowiednie ramy czasowe. Dziś mamy dwudziestego czwartego września, niedziela, do końca dnia można kupować tokeny. Następne okienko zakupowe przed startem będzie miało miejsce trzydziestego pierwszego już października. I to będzie jedyna możliwość zakupienia tych tokenów. Tak więc jeżeli chcesz skorzystać, sprawdzić, jak ten projekt działa, to zrób to teraz, aby przetestować go w-, od czwartego października. Możesz kupić chociażby za dziesięć dolarów, aby sprawdzić, jak to działa. Pakiet za pięćset dolarów będzie zarabiać nam zero przecinek osiem procent i będzie generować nam ten zwrot do wartości, do ilości trzystu sześćdziesięciu procent właśnie tej naszej, e, ilości. W ramach pakietu otrzymujemy tysiąc, e, tokenów za pięćset, za dwa tysiące dolarów otrzymujemy dwa i pół tysiąca, e, przepraszam, otrzymujemy pięćset tokenów za pięćset i za dwa tysiące dolarów otrzymujemy dwa i pół tysiąca tokenów, które kopią nam zero przecinek dziewięć procent dziennie. Jeżeli chodzi o, <clears throat> o pakiety, one również też wpływają na to, jakiej wysokości wynagrodzenie z tytułu budowy systemu będziemy otrzymywać. Im większy mamy ten pakiet kupiony, tym więcej tak naprawdę tych rewardsów możemy otrzymać w sytuacji, kiedy będziemy budować projekt, projekt społeczność. Na czym zarabiamy? Zarabiamy tutaj na tej pasywnej ilości wykopanych tokenów, mówiąc tutaj w sensie, jeżeli nawiązujemy do pasywnego zarabiania z budowy zespołu, tak? Czyli nie zarabiamy jakby bezpośrednio już w przyszłości <clears throat> z tego, co my kupujemy, ale to, co my wykopiemy. Pakiet za pięć tysięcy dolarów daje nam, <clears throat> przepraszam, pięć tysięcy tokenów, no i on generuje jeden procent dziennie z tych, z tych, tych tokenów. Wszystkie tokeny, które my otrzymujemy, płaci, przelewamy sobie jakby bezpośrednio na nasz portfel i sprzedajemy poprzez PancakeSwap. Tak jak mówiłem, jest to <clears throat> całkowicie jakby zdecentralizowane. Jeżeli chodzi o smart contract, on będzie mieć tą funkcję renouncement, on już ma w tej chwili tą funkcję renouncement, tak więc nie jest on w żaden sposób w tej chwili możliwy do edytowania, do zmian jakichkolwiek, jeżeli chodzi o smart contract tokenu. Tak więc mamy tutaj w pełni stuprocentową zdecentralizowaną platformę, która tak naprawdę <clears throat> daje nam możliwość tego pasywnego dochodu. Jak będzie rozwijać się projekt, tego jeszcze nie wiem. Oczywiście nikt z nas nie wie. Zobaczymy, jak ruszy zaraz bezpośrednio po, po tego czwartego, tego czwartego października. No i będziemy w stanie jakby określić, co mamy tutaj w zanadrzu, jeżeli chodzi o rozwój, o rozwój całego ekosystemu. Natomiast w samym ekosystemie mają być uruchamiane protokoły DeFi, GameFi, Web trzy i, i to są te elementy, które będą jakby wprowadzane. Natomiast w tej chwili pamiętajmy, że są to projekty, tak jak mówię, networkowe, które są napędzane przez wielu promotorów, wielu naganiaczy, którzy zwyczajnie gdzieś tam budując te swoje <clears throat> struktury powodują to, że wzrasta zapotrzebowanie, popyt na te tokeny i tym samym wzrost wartości, ich wzrost wartości. Tak więc ja osobiście chcę wstrzelić się jak najszybciej, jak najwięcej wymintować tych tokenów, poczekać do odpowiedniego momentu na wzrost ceny, bo tak naprawdę tutaj zobaczycie, tutaj będą osoby oczywiście, które będą sprzedawać, ale będą sprzedawać część tylko tokenów, bo tak im jest jakby wdrażana ideologia, filozofia tego projektu. Czyli część sprzedajemy, część trzymamy do wzrostu wartości ceny. Natomiast każdy niech sobie robi jakby własną strategię, ustawia sobie ją pod swoje potrzeby. Ja oczywiście będę realizować zysk tak, aby jak najszybciej zwrócił mi się wkład, a to, co już będę mieć powyżej, oczywiście to już będzie moja nadwyżka, która może sobie leżeć, mogę czekać, aż wartość tokenów wzrośnie. Mamy tutaj diagram, w którym, zobaczcie, tak wygląda proces, tak? Czyli mamy Zdecentralizowany projekt, mamy zdecentralizowany smart contract, którym jest właśnie ten, ten proces kopienia, kopania, PancakeSwap, Quantum Minting, PancakeSwap i bezpośrednio do naszego portfela wracają jakby sprzedane U S D T bądź też jakiekolwiek inne. Jeżeli chodzi o elementy związane z samym projektem, słuchajcie, mamy tutaj tak naprawdę projekt, który jest już tak naprawdę sprawdzony, no i możemy sobie sprawdzić jego wiarygodność chociażby na serwisie Aave, który jest tak naprawdę serwisem, który ma wbudowaną, wbudowany system audyt, audytorski, który może nam sprawdzić każdy tak naprawdę smart contract przed podjęciem decyzji o zakupie, czy, czy jakiejkolwiek innej formie ingerencji w dany smart contract. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o ten audyt, sam smart contract tego tokenu przeszedł go bez problemu. Mamy tutaj tak naprawdę wszystkie najważniejsze informacje wyszczególnione, czyli nie mamy honeypot, contract is open source, owner cannot trump white balance, doesn't look like a proxy contract, slippage cannot be modified, co jest bardzo ważne, czyli jakby ten, ten slippage, jeżeli chodzi o sprzedaż, nie może być zwiększony, a, a tym samym nie musimy się martwić, że zwiększą nam do, załóżmy, do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent i sprzedając nie uzyskamy nic. Tak więc to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. No blacklisting, czyli nie ma czegoś takiego, że dev projektu, admin nagle stwierdzi, że któryś z portfeli za dużo sprzedaje i go gdzieś tam blacklistuje i nie może sprzedawać. Tak więc to jest, to jest też, też bardzo ważna rzecz. Administrator privilege abundant, nie wiem, co to znaczy. Cannot take back ownership, czyli jeżeli zdany został ten ownership poprzez ten renouncement, no to w tym momencie nie można go jakby odzyskać i to jest, i to jest bardzo ważne. No trading cooldown mechanizm, czyli nie ma czegoś takiego, że nagle nam spauzują trading i nie będzie również można <clears throat> nie będzie można tych tokenów sprzedawać. Tak więc mamy tutaj do czynienia ze stuprocentowym smart kontraktem, który jest całkowicie stuprocentowo bezpiecznym smart kontraktem pod względem jakby jego zapisów, jego kodów. Natomiast oczywiście <clears throat> nie jesteśmy w stanie jakby przewidzieć, jak będzie wyglądać w przyszłości, przepraszam, cena tego tokenu. Jeżeli chodzi o informacje dotyczące tego, ile my zarabiamy, to mamy, tak jak tutaj Wam pokazywałem, pięćset, tylko że one tutaj akurat o, o, nie obejmują jeszcze tego pakietu za <clears throat> dziesięć dolarów, bo był pięćset, tysiąc, dwa tysiące, pięć tysięcy. W tej chwili jest pięćset, dziesięć, pięćset, dwa tysiące i pięć tysięcy. Tak, ale <clears throat> za dziesięć dolarów mamy wejście za te zero przecinek siedem procent, tak więc możecie sobie przetestować i sprawdzić, jak to działa. <clears throat> Słuchajcie, myślę, że w tej chwili <clears throat> To będzie wszystko, co mam do powiedzenia, jeżeli chodzi o ten projekt. Pokażę Wam jeszcze, w jaki sposób wykupujemy te N F T, ponieważ sam proces <clears throat> jakby rejestracji jest bardzo prosty. Pokazuję Wam w tej chwili jakby sam DApp. Nie zwracajcie uwagi na jego wygląd w tej chwili. On jest przystosowany tak jak większość innych projektów, a zwłaszcza właśnie azjatyckich, pod urządzenia mobilne, tak więc on wyświetla najbardziej się, najlepiej tak naprawdę na urządzeniach mobilnych. Możecie jakby korzystać tutaj z Trust Walleta, czy też, czy też MetaMask, nie ma znaczenia, łączycie się bezpośrednio po sieci Binance Smart Chain i wybieracie któryś z tych dostępnych N F T. dziesięć, pięćset, dwa tysiące oraz pięć tysięcy. Ilość tych sztuk jest ograniczona przed sprzedażą, to też pamiętajmy. No i druga sprawa, w tej chwili mamy czas do końca dnia dzisiejszego. Kolejne okno sprzedażowe uruchomi się trzydziestego, trzydziestego września i będzie trwać również te dwa dni, tak? Czyli trzydziestego i pierwszego października. W momencie, kiedy wykupujemy sobie te N F T, ono nam się pojawia tutaj bezpośrednio na stronie jako ilość tych tokenów, która będzie uruchomiona w-, dla nas. No i w ramach tego jakby możemy już uczestniczyć, e, w tym, w tym projekcie po to, żeby, e, kopać w przyszłości tokeny. Tak więc mm, tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o ten projekt. Tak jak mówiłem, mamy tutaj jeden pro-, do jednego procenta dziennie w tokenach, które możemy sobie sprzedawać w przyszłości bezpośrednio na PancakeSwap, bądź też trzymać i czekać, aż jego wartość wzrośnie. To oczywiście zależy od naszego jakby nastawienia, od naszego, od naszej strategii przede wszystkim związanej z tym, co chcemy robić w tym projekcie. Tak więc tyle z mojej strony. Dodam tylko, że projekt z bardzo dobrego źródła, co jest dla mnie też istotne oczywiście, nie oznacza to, że projekt jest w stu procentach bezpieczny. Z punktu widzenia takiego typowo bezpieczeństwa smart kontraktu mamy tutaj to wszystko zabezpieczone, natomiast pamiętajmy, że jest to krypto i cena tego tokenu zawsze może ulec zmianie niekorzystnie, nie, nie tak jakbyśmy chcieli oczywiście. Tak więc bierzcie to pod uwagę w przypadku jakichkolwiek decyzji. Tak więc tyle z mojej strony, ja dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się do następnego. A i więcej informacji na temat tego projektu znajdziecie bezpośrednio na naszej grupie Zdefiniowani. Link do grupy na Telegram znajdziecie w opisie pod tym filmem. Dziękuję raz jeszcze, trzymajcie się, cześć.